Yo, cześć, siemano wam wszystkim, witam was w kolejnym odcinku z FIFA Ultimate Team i dzisiaj kolejny odcinek. I poprzedni odcinek średnio oddał się o paczki i piki, był totalny dramat, także miejmy nadzieję, że w tym odcinku się uda poprawić po prostu to. Klasycznie będą nagrody za Division Rivals, później będzie FUT Champions, jak będzie jakiś fajny S B C, to też zrobimy. No ostatnim chyba nie było żadnego takiego wow S B C, chyba, przynajmniej nie kojarzę. No też mam średnio z kartami, bo mam biedę w klubie, to nie jest fajne. No i co? Odbierzmy sobie nagrody za Division Rivals, a jeszcze jeżeli odcinek wam się spodoba, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, no i subskrypcji. No i co? Bez zbędnego gadania, lecimy. Tak widzieliście też z przebitki, że mam średnio z tymi kartami, także bierzemy sobie nagrody niewymienne, bo trzeba jakieś foderki sobie trafić. No i liga pierwsza. Może uda się wbić tą elitarną jeszcze przed E A F C. Nie wiem, jak będzie się to nazywało, E A F C dwadzieścia cztery. Jeżeli wiecie, to możecie napisać. Yy, no. No to co? Lecimy. Pierwsza paczuszka z czterech. Czy będzie jakiś shapeshifter albo chociaż walkout? Nawet banerów nie ma, to jest nieśmieszny żart. Druga paczka. Czy tu? Może tutaj. Banery są. To jest plus. Urugwaj, S O, Jimenez. Nie, Araujo osiemdziesiąt trzy chyba go mam, ale nie jestem pewny. Pierwsza paczka za sto tysięcy. Pierwsza z dwóch. Czy coś tutaj będzie? Są banery. Walkoutu chyba nie ma. To będzie Sommer. Kobel jeszcze gorzej. <laughs> Jej mi w ogóle nie oddaje ostatnio. Dramat, dramat. Żadnego shapeshiftera nie trafiłem jeszcze. I raczej wątpię, żeby to się zmieniło. Ostatnio nie oddaję. Jak były tocy, to było git. Teraz jest walkout. Brazylia, S O, Thiago Silva. On ma shapeshifter, ale to jest tylko za nagrody sezonowe. Cholera. Czy coś w środku będzie? Bo ostatnio nie oddaję totalnie. No nie, to co? Yy, FUT Champions albo S B C. Trzy mecze do końca mamy. Yy, albo będzie ranga czwarta, albo może jak wygram wszystkie trzy mecze, to ranga trzecia. Zobaczymy. No pokażę wam klasycznie mecz o rangę, albo no tak, mecz o rangę, no po prostu. Skład prezentuje się następująco. Fajnie, stwierdziłem, że wrzucę tego Jairzinho, damy mu szansę, bo ten diabeł mnie zaczął trochę wkurzać. Eee, I no, ławka rezerwowych prezentuje się następująco. Chyba Rijkaarda trafiłem i tego wam nie pokazałem. Eee, no i to chyba tyle z tych z takich zmian. Możemy lecieć z meczem. No dobra, mamy przeciwnika Capybara Lovers. Pokaż, co tam masz w środku. Czy będzie Mbappé czerwony, bo ostatnio lubię na niego trafiać. Jest Modric, jest Lewandowski, jest Tote Messi, jest Pele. Może być ciężar. Cyk, dawaj. Dawaj, Lacazette. Lacazette. Lacazette! Co ty robisz, Jairzinho? Tak jest! Miał być do Cantona, ale jest gol jeden zero. Vamos! Robi kick-off glitcha? Nie, nie robi, całe szczęście, bo już się bałem. Pięknie. Zambrotta do Cantony. Cantona do Lacazette, ale tutaj Jordi Alba czyści jak dziecko. Pyk.
Pięknie, pięknie, pięknie! Jairzinho na dwa zero, a ta La Croqueta tam normalnie zaorała mojego oponenta jak chciał. Dobra, to jest jakiś borowik, ale ja też, bo zaraz tu stracę gola, jednak nie. Bapi. Bapi, ruletka. Jesteś szybki, nie potrzeba tu nic robić. Strzałem po długiem, po długim. Jest trzy zero i facet wychodzi, Don Carmelo. See you later.
Dobra, nara.
Także mamy na pewno rangę czwartą. No nic, ranga czwarta może być. Była szansa na rangę trzecią, ale się nie udało. Trafiłem na giga dobrego ziomeczka, no i musiałem oddać mu to zwycięstwo. No to tak, mamy Shapeshifters, druga drużyna. Cokolwiek wpadnie, będzie gitem. No, zobaczymy. Lecimy z pierwszym pikiem. Czy tu coś będzie? Coś specjalnego, specjalne gówno. Drugi pik. osiemdziesiąt cztery plus. Może tutaj coś. Lewandowski dziewięćdziesiąt jeden. I ostatni pik. Czy tutaj coś będzie? Karta specjalna? Nie, nie będzie. No, dramat. Ale może stocy. Uwaga, pierwszy. Jakiś Mbappé. Lewandowski, już go mam. I ostatni toc. Może tu coś, co mi się przyda. Ja dole, o co chodzi? Czemu mam znowu Modricia? O Boże, te piki nie oddały, ale zrobiłem sobie jakieś S B C, co? Yy, no i tak, przepaliłem sobie Modricia i Lewandowskiego i zrobiłem sobie ikonę dziewięćdziesiąt plus. Może odda, może nie, zobaczymy. Ja raczej znam odpowiedź, ale to się przekonamy na samym końcu odcinka. siedem paczek przed nami, w tym karta z ikoną osiemdziesiąt, y, dziewięćdziesiąt plus bodajże tam była. Lecimy sobie pierw z małą złotą paczką rzadkich piłkarzy. Może tutaj coś będzie. Jest walkout. Przyda się Brazylia. Eś o Thiago Silva. Przepaliłem go chwilę temu w S B C o ikonę, także wraca do mnie znowu. Może tutaj jakiś shapeshifter w małej paczce piłkarzy premium. Przydałoby się coś. Jest tu srebrna, co jest? Ta gra ewidentnie mnie nie lubi. E, także to sobie zostawimy. Zagramy sobie, znaczy zagramy. Otwierzę, fu, co ja mówię? Otworzymy sobie paczkę za sto tysięcy przed dwoma najlepszymi. Czy coś tutaj będzie? No jest tylko walkout. To będzie pewnie jakiś Modric. Tak jest. osiemdziesiąt osiem. No szkoda, że już Totsa nie ma. Ale o, nawet coś tam foderki wpadły. No i paczka Ultimate. Teorii najlepsza, ale u mnie zazwyczaj najgorsza paczka. No co to jest? <laughs> osiemdziesiąt pięć Busquets. Yeah. No dobra, lecimy z paczką strzała piłkarzy Team of the Season z ligi angielskiej, francuskiej, włoskiej, Bundesligi?
Uwaga, lecimy. Czy coś tu dobrego będzie? Jest to Tots, to na pewno. Zinchenko. Jo. Eee, ale gówno. A w środku? Ten João Mario nawet był spoko, grałem nim w drafcie, całkiem spoko się wydawał. No i ostatnia paczka. Paczka z ikoną. Uwaga, otwieramy. Nie na żadne ślepo. Toty, ikona Toty, Wło... Francja? Okej, Peris Pires jest całkiem spoko. W sumie to już są nie na te karty. No gdyby to było z dwa trzy miesiące temu, to może bym się ucieszył w sumie. Ale Francuz? On chyba ma dobre staty, bo ma pięć na cztery w ogóle? pięć na cztery ma, no nie jest tragiczny, no. Statystyki też są całkiem gitem, ale no już nie nada się to na pewno na, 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 na do mojego, do mojego, fu, do mojego składu. Także, ale jeszcze jesteś warty no sto osiemdziesiąt, no mogło być lepiej, mogło być gorzej. No i ja dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!